Siemano, z tej strony VValiXX, witam was w pierwszym odcinku z gry Don't Starve. Jest to ta w końcu trzecia seria, którą <clears throat> na początku nie wiedziałem, z czego to będzie, ale jednak będzie to z gry Don't Starve. Pewnie niektórzy oglądali u innych let's playerów, takiego jak, nie wiem, na pewno Uroka. To jest to. Gramy. Powiem wam tak, to, my, to był, z tego nagrałem pierwszy odcinek i niestety pie, trzeciej chyba nocy zginąłem. Przez to, że chciałem coś sprawdzić. E, sorry. Nie, czwarta jest jak ja, wiecie. Dobra, tworzymy nową grę. Jeszcze jej nie mam odblokowanej. O! Jezu, ile tych postaci. Ale mamy tylko Wilsona. To gramy. Start. <clears throat> Fajnie się zaczyna ogólnie. Ups, kołnierzyk. Dobra. Ładujesz się? Tak. Mhm. Je. To gramy. Zaczynamy od podstawowych rzeczy. Kwiatki sobie zostawię, bo jak zauważyłem, to jak mamy małą, słabą psychikę, to możemy po prostu sobie przyjść i nazbierać kwiatków. Jeden kwiatek to chyba pięć psychiki, jeśli dobrze pamiętam. A teraz mi się wszystko przyda. Tych takich, wiecie, marchewka, patyki, trawa. Jak to mapa? Na razie mało <laughs> odkryte. Zobaczymy, której nocy zginę. Mam nadzieję, że będzie coraz dłużej, bo się uczę, a zawsze, wiecie, pierwsze chwile są najtrudniejsze, bo dopiero się zaczyna, a potem jest coraz łatwiej. A ogólnie co, o co tu chodzi? Trzeba przetrwać jak najdłużej. Głównego tego nie wiem, jak to jest. Jak to się mówi głównego? Chyba celu nie ma, albo ja nie znam. Nie wierzę.
Wow. Tak mała wyspa? Wow. Zrobimy sobie siekierkę i zaczniemy ścinać drewno. To się na stówę przyda do ogniska. Dam, ciach, ciach, chop, chop. Czasem wolę używać myszki, a czasem klawiatury. Zależy co robię. <laughs> Niech zniknie. Bo zbierać jest szybciej faktycznie myszką. Ale ścinać to już lepiej zwykły, normalny spacją. Chop, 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 chop. Jep, jep, jep. Czekajcie. Eee, zasiejemy trochę, żeby później jak tu było. No tak zawsze robię. Ścinam i sadzę. Królik. Małe drzewka niech urosną. Małe. O, to zetniemy. O, tu są kolejne duże. Ale czemu? Dobra, nieważne. Ciach. Wybaczcie, że ja będę tak sadził, ale po prostu, żeby później nie mieć problemu z drzewami. Bo widziałem, jak ktoś tam zbierał wszystkie, a potem ich w ogóle nie sadził. Jeszcze to wykopywał. A szyszki wyrzuca i po prostu one znikały. Ja chcę, żeby było dużo drzew, żeby mieć zapas na drewno. No później jak tu będzie taki mały las, to się, jak to się mówi, podpali się i będę miał węgiel drzewny. Demet, znowu mi patrzy na czas. Ale w miarę wiem, kiedy zacząłem. To jest taka mała wysepka? Nie wierzę. Nie, faktycznie. Borówki. Jeśli to są faktycznie borówki, bo ja nigdy nie mogę zapytać, jak to się nazywa. Dżemik borówkowy. O, kończy nam się siekiera. Dobrze, że mamy jeden krzemik. Zrobimy nową. Ja chodzę przy wodzie, żeby mieć po prostu bliżej. No chcę, jak to się mówi, znaleźć teren, gdzie będę mógł się osiedlić blisko wody. Przynajmniej z jednej strony będę miał ochronę jakby. O! No. A teraz to zetnij. Dziękuję.
Zbierz to i to. I sadzimy. Oj, nie to. Okej. To nie, tego grzybka nie ruszam, bo ja ostatnio źle się to skończyło. I przez to też zginąłem. Myślę, że jak teraz zginę, to... Słyszałem indyka. Dobra. Trzeba w końcu sobie kilof stworzyć. Bo potem nam nie będziemy mieli krzemienia i co? A znajdziemy skałę. O, sporo już mam drewna nawet. Cyk, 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 cyk. Draw. Plant. Później jak już będę miał trochę więcej tych surowców i ogólnie to będę robił wszystko tam mini, trochę mało, jak to się mówi? Taki jakby mini las koło osady i te sprawy. Żeby nie być daleko od drewna. Dobra. Marchewka. O, krzemień. Borówki. Krzemień. Podobno w nocy nie można ścinać drewna, gdyż yy, atakuje jakiś ent. Czy coś w tym stylu. Chyba... Dobra, przejdziemy jeszcze kawałek i się zacznie już naprawdę ściemniać. No właśnie. Postawimy sobie ognisko. Oh yeah. Oj. Teraz dodamy sobie dwa drewienka. I będziemy czekać. I sobie możemy wtedy upiec, to znaczy ugotować jakby borówki na dżemik. Marchewki zostawię, bo mogą się przydać do złapania królika. Dobra. Jesteśmy w miarę najedzeni. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. O. Patrzcie, będę czasem od, czas, od czasu do czasu sprawdzał. Bo jak to się mówi? Eee, <clears throat> po prostu robię coś na pewnej grze i muszę sprawdzać, czy wszystko jest dobrze, bo nie chcę, żeby się źle skończyło.
Hmm. Psychika jest w miarę dobrze. Science Machine. No właśnie, kamienia i złota. Nie było nigdzie kamienia. Nie. A tutaj się robi trochę większy las. Jak pamiętacie, było tutaj mało drzewek. Posadziłem i Dobra, nie będę dokładał ognia, bo jak widzicie, już jest zaraz dzień. Już wchodzi. No jeszcze ognisko się dobrze pali. Więc jest dobrze. No właśnie. Je! Yeah! Pierwsza noc przetrwana. Idziemy dalej. Trawa. To muszę zbierać. O, o, o! Deski! Deski! Nie wierzę. Nie, deski. Wow, ale desek. What the... Yeah. O, jeszcze nawet dobrze się trzymający. Kamień! Nawet dwa. Ale ja potrzebuję tego większego. A ten się zawsze przyda. Yeah. Yeah. Mamy kamień, mamy kamień. Yeah. I pięć desek. Wow. Czyli jedna deska bardzo mocno pali w ognisku, czyli mamy jakby na pięć nocy. E... <gasps> Napraw, napraw. I jak zginiemy, mamy odrodzenie. Yeah. Jest git. Gdzie jest moja siekiera? Tu. Ciach, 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 ciach. Nie, już tylko nam e, Gold Nugget brakuje i możemy zrobić. Coś było. Science Machine. Mhm. Chyba na razie zostawię sobie drewno. Tu zostaną te drzewka. I później je będę. Nie przegapiłem gdzie kamienia? Jasne, przegapiłem. Dobrze idę? Tak. Będę tak od czasu do czasu patrzał, czy kolejnego kamienia nie przegapiłem. Wybaczcie. O, zejście. Ja tu nie wchodzę. Nie. Nie dam się pożerać żywcem. Okej. Okay. Kamień, kamień, krzemień, nitor. Nie wiem, do czego on jest. O, kolejne. Jeśli wiecie, to możecie mi napisać, do czego jest nitor.
Dużo kamienia, zawsze się przyda. Hmm. Coś mi się zdaje, że na tych właśnie takich jakby pustynnych terenach... Czekajcie. To chyba będzie zaraz koniec tego. Znaczy, o, to jest w miarę dobra przestrzeń otwarta. To by mogłoby być dobre na osiedlenie. <gasps> Nie! O, nie wierzę, nie wierzę. Moje szczęście. Je, je. Nie mówcie, że jeszcze gold nie wypadł. Nie, ale ile tego tu? Ja. Nie! Jest, mam zapas. Bym się wkurzył, gdybym... Ej, ale... Czemu nie ma golda? Dawaj, golda! Jest! Możemy zrobić science machine. Yeah. Kopać, kopać, kopać. Yep. Ej! Myślałem, że z jednego wypada. Chociaż to. Złoto jedno. Je, yeah, drugie. Czekajcie. Yy, ej. Nie wiem. Nie wiem, gdzie to jest. Chyba dopiero jak mamy Science Machine. Dobra. Jest tu sporo tego. Je. Yeah. Dobra, robi się trochę ciemno. Mi kilof znowu padł. Musi coś wszamać. Dobra. Ups. Je, yeah, kolejny gold nugget. Wiecie co, chyba pójdę na dół skopać. I tutaj na górę yy, kopiemy te. Żeby tam się osie- na razie os- osiedlić. No. Je. Dużo tego jeszcze? Jezu. Bardzo dużo. Nie, ja pójdę chyba pierw na górę zdobyć, bo tutaj na dół dużo pokazuje. Nie wierzę w moje szczęście. Już mamy sześć golda. Jednak dobrze, że zacząłem, bo się wahałem z tym, czy zacząć grać nowa, czy grać tamto. Wolo, o ty życiu. Jezu. Tu zostajemy, musimy to wykopać, musimy to wykopać. Je. Yeah. Oj. Co tam? Mamy zapas. Jeszcze mamy na trzy kilofy drewna. Tylko nie wiem, do czego jest ten nitro. Dobrze, że to znaleźliśmy, tyle wam powiem. Bardzo dobrze. Je. Yeah.
Ale tego. To jest chyba to. Taki jakby... Zobaczcie, muszę wziąć z Minecrafta stwierdzenie biom. Yeah. Nie wiem, czy się nawet tu nie osadzić, ale tak na stałe, wiecie. Poszukam gdzieś dopływu do wody i tu będzie... Nie, no na trawie chcę. Nie, ale tutaj zostajemy na pierwszą noc. Tam, tutaj. I szybko wykopię ten i idę na górę tam. Akurat mi wpadł kilo. Je osiem złota. Nie. Nie, świetnie. Dobra. Wow, wow. To jeszcze te dwa. Szybko. Kopiemy. Zbierzemy na szybko też. Dalej. A, dawaj. Dobra. To się musimy usadzić. Gdzie? Tutaj. Dobra. Teraz na szybko. Je. Bierz, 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 bierz. Dobra. Je. Widzicie, ładnie się pali. Dobrze jest, że jest jasno. Ale tu chyba błąd, że tak blisko tego. Nie. To zarąbiście. Chyba se marchew upieczkę. Bo jednak potrzebujemy trochę żarcia, a nie mam, wiecie. Dobra. Trudno. Zarąbiście, że to znaleźliśmy. Tyle wam powiem. Tyle ile wykopię. Tyle ile mogę, tyle wykopię. Przynajmniej będę miał na mur, jak to się mówi. O. Duże? Jezu, to jest bardzo duże. Ja chyba teraz pójdę szukać miejsca. Właśnie. Trzecie. Bo już powoli miejsca nie mamy, widzicie. Na flinta już mam full. No właśnie. Już starczy. Nie mam już miejsca, a trzeba znaleźć miejsce na osadę. dziewięćdziesiąt dziewięć kamienia. No. To rozumiem. Idziemy szukać jakiegoś terenu. Jaki fart, naprawdę, ludzie. Kamień. Kamień za kamieniem. I chyba nawet jeśli będę mógł, to... Jezu, to jest wielkie. Zarąbiście.
Ja. O, jeszcze blisko tego. Szukamy sobie w miarę terenu, żeby był pusty. Co to jest? Wow. What the... Hehe. Wiecie co, ja będę teraz chyba nagrywał kilka odcinków z tego dzisiaj, bo nie mam akurat y, ochoty na Need for Speeda ani na Minecrafta. Więc przez najbliższy czas coś mi się zdaje, że najczęściej pojawiającymi się e, hmm, odcinkami z gier to będzie właśnie z Don't Starve. Po prostu mam ochotę w to pograć i chyba tak będzie, że będę po prostu wstawiał no chyba raz na dzień, jeśli będę mógł, bo bym chciał. Ale będę wstawiał to, co będę miał akurat ochotę grać. Bo mi się nie chce grać specjalnie w grę, w którą, jak to się mówi, nie mam zbytnio ochoty. Wiecie jak to jest. Po co grać na przymus, jak można grać w coś, w co się lubi. A ja tą grę lubię bardzo. Zarąbista gierka, tyle wam powiem. Hmm. No to jest już w miarę teren. Jest pusty. Trochę się tu budować. Czemu nie? Oto zrobimy nasze pierwsze, jak to się mówi, ognisko normalne. Zbudujemy naszą Science Machine. Nareszcie. Tak, co my tu mamy? Pick Razor. Hmm. No. Co jest Science? Co to jest? Nie. Hmm. Dynometr. Alchemy Engine. Chest. Oj. Prawie Wood Wall. Stone Wall. Rope. To. Trzecie.
Dobra. Teraz tu. Je, nasz pierwsza skrzynia. Możemy pochować. Aha! To nie tak. Minecraft. Złoto. Kamień. Krzemień. Drewna już mam mało. Co my tu możemy? E, Piru. What the... What the fuck? Nie wiem, co to jest. Mineral hat? Pumpkin letter. Co to jest? <gasps> Fishing rod. Bagnet. To tutaj. Science Machine. Alchemy Engine. Relejnometr. Chyba se to zrobimy. Tylko drewna nie mam. Oj. O nie. Tylko dwie deski mogę. Dobra. Dobra, niech się pali. Narobimy z tego. Tego, co mam przy sobie oczywiście. I zobaczymy, co będę mógł zrobić. Eee, Holy wall. Wood wall. Alchemy Engine. Faktycznie będziemy potrzebować Alchemy Engine, czyli drewno musimy zdobyć. Row. No, zrobimy sobie trochę. Basic farm. Ja, to jest do tego. Hmm. Gdzie to jest? Plecak. <gasps> Demet. A, ale dobra. Wiecie co? O nie. Jest problem z żarciem. Muszę iść. W następnym odcinku pójdziemy zbierać drewno, żarcie i takie podstawowe rzeczy, bo musimy sobie plecak stworzyć. I po prostu żarcie. Dobra. To ja, Wilson się z wami żegna, ja się z wami żegnam. To był Don't Starve. Trzymajcie się i cześć.